Jak dodać dokument kasowy w InsERT GT? W celu dodania operacji kasowych odzwierciedlających zdarzenia w kasie wybierz Finanse, dokumenty kasowe. Możliwe jest dodanie wpłaty i wypłaty kasowej oraz transferu do innej kasy, a także na rachunek bankowy. Okno wpłaty i wypłaty kasowej jest bardzo podobne. Widoczny jest numer dokumentu oraz data. Standardowo uzupełniana jest data systemowa, ale możesz ją zmienić. W polu Od możesz wybrać jedną z czterech opcji. Dokumenty kasowe mogą być od kontrahentów, pracowników, instytucji oraz wspólników. Kartoteki można wybrać z listy lub wyszukać za pomocą instynktu. Następnie wybierz właściwą walutę i podaj wartość wpłaty kasowej. Pole tytuł możesz uzupełnić ręcznie albo może zostać uzupełniony automatycznie przez program poprzez wybranie checkboxa Generuj pole tytułem na podstawie wybranych rozliczeń. Wówczas program uzupełni je wpisując numery dokumentów rozliczanych przez daną wpłatę. Dodatkowo nazwa tytułem jest hiperlinkiem, który pozwala na rozliczanie rozrachunków, rozliczanie automatyczne, a także pokazanie dotychczasowych rozliczeń. Przykładowo wybranie Rozlicz rozrachunki wyświetla listę nierozliczonych rozrachunków z danym kontrahentem, które widoczne są w systemie. Wówczas wystarczy zaznaczyć rozrachunki, które mają zostać rozliczone. Zaznaczenie Dopisz do zaliczek jako wolną spłatę powoduje, że tworzona wpłata kasowa będzie traktowana przez program jako zaliczka, czyli będziesz mógł ją podpiąć jako przedpłata w oknie wystawiania dokumentu lub będziesz mógł rozliczyć rozrachunek za jej pomocą przez wykorzystanie opcji Rozlicz przez skojarzenie. W polu Opis możesz dodać dodatkowe uwagi. W polu Wystawił domyślnie podpowiada się zalogowany użytkownik z programu, ale możesz go zmienić. W polu Wpłacił można wskazać osobę odpowiedzialną za wpłatę. W przypadku KP dla kontrahenta w tym polu podpowiadani są jego pracownicy, widoczni w kartotece w zakładce CRM. Dzięki wybraniu kategorii możesz potem odpowiednio przefiltrować dokumenty kasowe.
Zaznaczenie pola bez danych kontrahenta automatycznie wyszarza sekcję OD. Należy z tego skorzystać w przypadku zaewidencjonowania własnych wpłat gotówkowych. Na zakładce Własne można uzupełnić pola własne, które należy wcześniej zdefiniować w parametrach pól własnych dla obiektu kasa przyjmie. Po zapisaniu dokumentu kasowego możesz go wydrukować.